Hej, tu Litka z wydawnictwa Albatros. Za nami kolejny wspaniały rok pełen ciekawych książek i wydawniczych wyzwań. Z przyjemnością odnotowaliśmy, że czytelnicy coraz częściej sięgają po książki w wersji zarówno tradycyjnej, jak i elektronicznej, a także dźwiękowej. W 2022 rok wkraczamy śmiało, z ciekawością i optymizmem. Pragniemy jak zawsze oddać w ręce czytelników bogaty wybór wspaniałych tytułów. A zaczniemy romantycznie od najnowszej powieści Nicholasa Sparksa Jedno życzenie. W tym roku nie zawiodą również autorzy bestsellerów Lee Child, któremu z bratem pracuje się jeszcze lepiej niż solo, czego dowodem jest kolejny tom przygód Jacka Reachera Lepiej już umrzeć. Ian Rankin nie tylko poznamy nowe przygody Johna Rebusa, czytelnicy będą też mogli sięgnąć po wcześniejsze tomy oraz audiobooki. Donato Carrisi zaskoczy kolejną mroczną i niepokojącą zagadką w powieści Jestem otchłanią. Harlan Coben, który w The Match powróci do Wilda, intrygującego bohatera z tajemniczą przeszłością. Lisa Gardner, w tym roku ukaże się jej Zanim zniknęła, pierwsza powieść z nową, genialnie skonstruowaną bohaterką. I wreszcie Tess Gerritsen, która na kartach Wysłuchaj mnie w końcu przedstawi czytelnikom dalsze losy popularnego duetu śledczego Rizzoli i Isles. Wielbicieli serii thrillerów psychologicznych ucieszą z pewnością nowe książki znanych pisarek. Jenny Blackhurst, jej córka mordercy, jest po prostu rewelacyjna. Jane Corry, C.L. Taylor i Alex Marwood. Uwagę tych, którzy lubią powieści trzymające w napięciu i pełne emocji, chcielibyśmy zwrócić na książki Ultimatum T.J. Newman i Przedsionek piekła Annie Bailey. Ta pierwsza to napisana przez byłą stewardessę powieść o pełnym grozy locie z Los Angeles do Nowego Jorku, która sprawi, że następnym razem zastanowicie się dwa razy, zanim wsiądziecie na pokład samolotu. Druga jest wybitnie napisanym mrocznym thrillerem opowiadającym o miłości, nienawiści, poczuciu winy, traumie i nietolerancji w dusznej atmosferze małego amerykańskiego miasteczka w stylu Twin Peaks. Niespodzianką jest, że o napisanie kryminału pokusiła się uwielbiana autorka obyczajówek Lucinda Riley. Jej powieść Tajemnica Fleet House to pasjonująca, klimatyczna historia rozgrywająca się w elitarnej brytyjskiej szkole z internatem, z zagadką, która trzyma w napięciu do ostatniej strony. Na romans z kryminałem pozwolił sobie także dwukrotny laureat Nagrody Pulitzera, Colson Whitehead, Harlem Shuffle. Oczywiście nie zapominamy o wszystkich tych, którzy lubią się bać. Mamy dla nich Sabat Czarownic Grahama Mastertona, wyczekiwaną kontynuację Szkarłatnej Wdowy, a także kolejne dwa tomy przygód Gwendy Peterson, znanej z Pudełka z guzikami Gwendy, autorstwa Richarda Chizmara i Stephena Kinga. Wspomnę tylko, że to nie jedyna książka od króla horroru w Albatrosie w 2022 roku.
Seria butikowa to jedna z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych serii wydawniczych Albatrosa. W tym roku wzbogacimy ją o kolejny tytuł Diane Setterfield Czarne skrzydła czasu oraz opowieści klasycznej już mistrzyni thrillera Daphne du Maurier. A miłośnikom sztuki przyjemność sprawi wspaniała książka Sophie Haydock Cztery muzy. Miłośnicy epickich sag z historią w tle koniecznie powinni sięgnąć po nowe książki Julii Navarro Moje miejsce na ziemi i Karoliny de Robertis Cantoras. Kwestię tożsamości seksualnej porusza także, choć w znacznie lżejszym wydaniu, Double Booked Lily Linden, która dołączy do serii Mała Czarna. Będzie to świeża, niezwykle aktualna i dowcipna komedia romantyczna. Oczywiście w tym roku nie mogłoby zabraknąć nowej powieści Beth O'Leary, autorki bestsellerowych Współlokatorów. Wielki Nieobecny będzie arcyzabawną historią o randkach, oczekiwaniu i pułapkach, jakie zastawia na nas miłość, kiedy najmniej się tego spodziewamy. A skoro już przy miłości jesteśmy, to w 2022 roku silną reprezentację będą mieli Francuzi. Wspaniała powieść Valérie Perrin Życie Violette jest hymnem do szczęścia i wielką pochwałą radości z małych rzeczy. Ostatniego tomu doczeka się w tym roku znakomita trylogia francuskiego pisarza Pierre Lemaitre. Do zobaczenia w zaświatach, Kolory ognia i zamykające cykl najnowsze lustro naszych smutków. Na wyżyny kunsztu literackiego wspina się również Guillaume Musso. Jego Nieznajoma z Sekwany to emocjonujący thriller, w którego fabule znajdziemy odniesienia do jednej z najsłynniejszych paryskich historii kryminalnych. 2022 rok upłynie również pod znakiem ekranizacji, a co za tym idzie filmowych wydań książek. Monachium Roberta Harrisa, Poziom śmierci Lee Childa, a już wiosną możemy spodziewać się kolejnego serialu na podstawie prozy Harlana Cobena. Tym razem będzie to Zachowaj spokój, już druga produkcja zrealizowana przez polską ekipę filmową. W wakacje z kolei będziemy mogli zasłaniać oczy ze strachu. Do kin trafi Czarny telefon Joe'ego Hilla ze zbioru Upiory XX wieku. Coraz większą rolę odgrywają w portfolio Albatrosa produkcje audio. W tym roku pojawią się słuchowiska Świat bez końca i Zima świata na podstawie prozy Kena Folletta z niezrównanym Krzysztofem Gosztyłą w roli narratora. Ale nie będą to jedyne superprodukcje w naszej ofercie. Audrey Hepburn, wojowniczka Roberta Madsena, będzie kolejną książką odsłaniającą nieznane oblicze legendy kina i ikony mody. Z kolei Barbie Latza Nadeau w Matkach Chrzestnych opowie o kobiecej stronie włoskiej mafii. Oczywiście powyższe zestawienie to zaledwie przedsmak wszystkich wydawniczych niespodzianek, które przygotujemy w tym roku dla miłośników książek. Sami z wielką ciekawością czekamy m.in. na nowe książki Toma Phillipsa, Iana McEwana i Roberta Harrisa.
Niezmiennie będziemy kierować się naszym credo. Najsławniejsi autorzy, najgłośniejsze książki, największe światowe bestsellery. I dostarczać czytelnikom doskonałej i różnorodnej lektury przez okrągły rok. Mamy nadzieję, że wydawane przez nas książki dostarczą Państwu wielu emocji, radości, wzruszeń i literackich zachwytów.